Nowy Press już w salonach sprzedaży, a w nim nie o Rosji. Sławomir Sierakowski z Krytyki Politycznej opowiada nam, że media na Zachodzie wolą, by Polak nie odzywał się na temat Rosji i tłumaczy, dlaczego w Kijowie, mimo wojny, wino się leje, a gitary grają. Wróżbici. Dziennikarze zajmujący się Rosją i Ukrainą do końca twierdzili, że wojny nie będzie. Grupa wsparcia. Nasi żurnaliści stracili dystans i zamiast relacjonować, kibicują Ukrainie. Czy mają rację? Korespondent na szóstkę. Philip Crawford, korespondent AP, podbił internet swoimi relacjami w 6 językach z Ukrainy. My rozmawiamy z nim nie tylko o językach. W kamizelce i garnku. Polscy korespondenci wojenni pomagają sobie, ale dostrzegają też lans wśród kolegów. Rozmowa z Matthew Abbottem, zdobywcą głównej nagrody w kategorii reportaż tegorocznego World Press Photo. Jak ocalić imperium? Spuścizna Ryszarda Kapuścińskiego w rękach jego córki. To się nie może dobrze skończyć. Na krawędzi. Wiki Odyńcowa uznawana jest za najpiękniejszą kobietę Instagrama, ale 5 milionów obserwujących zyskała nie dzięki urodzie, ale i graniu z życiem. Wspinanie w mieście to niebezpieczny trend. Hate Play. Niezależność, rzetelność, uczciwość i wrażliwość. Jeśli jesteś uznanym dziennikarzem sportowym, tymi zasadami możesz się nie przejmować. Pracuję wolniej, ale głębiej. Anna Śmigulec, trzykrotna laureatka Grand Press, uczy pracy nad reportażem, zdradza kulisy swego warsztatu i wyznaje, co oznacza bycie osobą wysoko wrażliwą. Markowane Me Too. Czy wszyscy zachowali się przyzwoicie w sprawie molestowania przez znanego językoznawcę z Uniwersytetu Warszawskiego? Piękna noc radości. My, dziennikarze, mamy obowiązek protestować przeciwko zamachowi na wolne media, mówi Jakub Karyś, który od nas dowiedział się, że nie jest już naczelnym supernowości. Apple i ciasteczka. Marketing jest trudny i drogi, a będzie jeszcze trudniejszy i droższy. Pozytywne niedobory. Na rynku brakuje ludzi, więc branża PR podnosi ceny. A ponadto relacja z wręczenia nagród AdWoman, AdWoman Dziesięciolecia oraz AdMarketer roku 2021. Sekcja specjalna, studia produkcyjne. Raport prezentujący firmy tworzące najlepsze spoty reklamowe w Polsce. Nowy Press do nabycia w salonach prasowych, e-kiosku oraz w App Store i Google Play.